Witam serdecznie. Dzisiaj mamy znowu te same polanko, co kiedyś to ostatnio. Pogoda przepiękna. Zobaczcie. Sobota, godzina ósma, a już grzeje. No dobra, nie przedłużając, dzisiaj jestem sam. A co wyjdzie, to zobaczycie w filmiku. Do zobaczenia przy pierwszym fancie. I po długim chodzeniu wyszedł jeden fenol. Stan bardzo ładny, jak widzicie, z wiatraczkiem. Duża patyna, ale bardzo cieszy. Jak na pierwszą monetę dzisiaj jest rewelacja. Mam nadzieję, że jeszcze jakieś wyjdą dzisiaj. Pochodzimy z dwie do trzech maksymalnie godzin. Czy ja pochodzę, bo dzisiaj jestem sam. Pogoda naprawdę dopisuje, jest bardzo ciepło. Człowiek nieprzyzwyczajony, ale nic. Idziemy szukać dalej. Zobaczcie teraz jakiś taki fajny, tylko złamany guziorek wyszedł. Zielona patyna, nie wiem. To chyba koń. Tak, raczej koń. Jest coś napisane. Szkoda, że złamany. Drugą stroną jest uszko. Ale myślałem na początku, że to moneta. Ale to taki guzior, taka ciekawostka. Nie wiem, czy tam coś siedzi na tym. Czy to sam koń. No nic. I jest znowu kolejna monetka. Ale co to za moneta? Tyle patyny na niej, że po prostu nie wiem. Wielkością jak krajcar. Plus minus cieniutka. Ale co to będzie? Nie wiem. Zobaczcie, taki duży dołek. Usik wyciągnął. Jeszcze raz ją pokażę, ale może coś jak przeschnie bardziej. Może później. Do następnego.
I jest kolejna monetka, jakaś aluminiowa. Jakieś prawdopodobnie feningi albo żeton. Zrobimy lekkie przybliżenie. Chyba żeton bardziej. Coś tu widać, ale ja jestem ślepy i no niestety wy powinniście lepiej to widzieć. Ja zobaczę później na filmie, jak to wygląda. Może jakiś się przeczyści bardziej i bar- jakieś zdjęcie wrzucę. I tym razem arseniaczek, ale złamany. Guziczek arseniak, zdobienia ładne. No, też ułamany, jak ten poprzedni. I jest monetka. I ukazuje nam się co? Fenolek. O, jaki ładniutki. tysiąc dziewięćset. O, tak będzie. Ta strona ładniejsza, czytelniejsza bardziej. Idziemy dalej.
Jeszcze z pół godzinki chodzenia i się zawijamy. Starczy na dzisiaj. I teraz kawałek, nie wiem, łyżeczki, widelca wyszło. Wygląda jak srebro, ale myślę, że to nie będzie srebro. Jakieś zdobienia. Zrobimy to tak. Druga strona. Też coś mamy tutaj, jakieś zdobienia. I wyszła blaszka, znaczy tak mi się zdaje, że to jest kolczyk. tysiąc trzysta dwanaście numer. Obrócę go. Jakieś takie zdobienia. Znak firmowy. Chyba kolczyk do ucha, tak, tak mi się zdaje. Już kiedyś tutaj znajdowałem na tym polu takie. I raczej to będzie kolczyk. I szukamy dalej. Zobaczcie, długo, długo nic. I wyszła przepiękna srebrna moneta. Nie wiem, czy to jest dołek. Taki nie za wielki, ale zobaczcie, trzy krejcary. Nie wiem, czy dobrze widać w srebrze. Już na tym polu parę wyszło tych srebrnych monet. No ale się cieszę. No zobaczcie, jaka śliczna. Patyna jeszcze się pewnie wyczyści. To jeszcze fajna z niej monetka będzie. No nic nie przedłużam. Bardzo się cieszę. Do następnego. I jest znowu kolejna monetka. Ale co to za moneta? Tyle patyny na niej, że po prostu nie wiem. Wielkością jak krajcar. Plus minus cieniutka. Ale co to będzie?
Nie wiem. Zobaczcie, taki duży dołek. To Łusik wyciągnął. Jeszcze raz ją pokażę, ale może coś jak przeschnie bardziej. Może później. Do następnej. I połówka monety się trafiła. Nie wiem, co to jest. Moneta. Ale duże. Coś tu jest, ale co to jest? <clears throat> To wam nie powiem. Nie łapię. O, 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 coś przebije. Nie wiem. Dobra, nie przedłużam. Idę dalej. Słuchajcie, niespodzianka. Albo i nie. Jeden krajcarek srebrny. Ale brudny trochę. Ale to będzie jeden krajcar. Po bokach widać sreberko. No ma trochę patyny. Śniedziałe. Ale to na pewno jest jeden krajcar. Ale się cieszę. Po długim czasie wyszedł wreszcie krajcarek. Idę jeszcze trochę pochodzi. Idę. I do zobaczenia później. I ukazała nam się krągłość. I to będzie chyba halerek. Leży na wierzchu. Tak, jeden haler. No, widać. O. Druga strona. Pogoda naprawdę bardzo ładna. Już prawie pół litra wody wypiłem. I jeszcze trochę pochodzę. Mam nadzieję, że jeszcze coś wyjdzie.
Dobra, nie przeciągając, do następnego znaleziska. Przed chwilą tutaj z dołeczka wyszła mon- ta monetka. Zobaczcie, co kawałek leży. Dalej. Jeszcze zapakowana. Jeszcze nie wiem, co to jest. Chyba fenol. Podejmę. Ale zielony. Tak, jeden fenik. Z tej strony lepiej widać. Idzie, idę dalej.